Mógłby się nazywać jakoś inaczej, ale dlaczego właśnie Głupi Jaś? Dlatego właśnie Głupi Jaś, bo to jest najlepsza substancja. Witam, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć trochę o miejscu, gdzie spędziłem dosyć dużo czasu. Przeważnie to był fajny czas, dobry czas, internat. Internat szkoły rybackiej w Sierakowie. I chciałbym Wam opowiedzieć parę takich, mm, parę takich fajnych rzeczy, które się działy. Zacznę dzisiaj od kuchni. Zacznę od kuchni, czyli opowiem Wam o tak zwanych kucharkach, tak, o ciotkach. Tak się mówiło u nas w szkole na kucharki. Na kucharki mówiliśmy ciotki, tak było umówione, będziemy mówili ciotki. Ciotki to, ciotki tamto, ciotki sramto, wamto. I co te ciotki i my z tymi ciotkami, co myśmy z nimi wyczyniali. Pierwsze, co mi się rzuciło w oko, w oczy, co mi się rzucało, to zawsze e, ciotki miały takie dziwne rowery i te rowery, znaczy one miały normalne rowery, tylko te rowery miały dziwne, dziwne kierownice. Znaczy, one miały te kierownice, były takie, normalnie te rowery, te proste rowery, takie czarne, co kiedyś były, kierownice były proste, ale ciotki to w tych rowerach, to te kierownice miały takie, takie i tak, tak zupełnie. Nie? Zawsze się zastanawiałem, co to sobie pozmieniały te kierownice od, od kolarzówek, od rowerów sportowych. Otóż, otóż nie, moi drodzy. Kierownice to był, były dlatego, że ciotki po pracy wynosiły takie wielkie toboły, takie wielkie toboły z żarciem, wieszały je na kierownicę. Jak powiesiły je na kierownicę, to z biegiem czasu te kierownice po prostu się wygięły i zrobiły się takie specjalistyczne haczyki, haczyki do wożenia ciężarów. Dlatego, dlatego te nie nadawały się do jazdy, tylko po prostu te rowery były, zazwyczaj były prowadzone, prowadzone przez ciotki. No cóż, powiem Wam taką sytuację, dlaczego o tym mówię akurat. Powiem Wam taką sytuację, która się przydarzyła. Otóż pojechaliśmy na praktyki zimą, to była zima.
E, pojechaliśmy na praktyki, akurat mieliśmy wtedy praktykę, wywieźli gdzieś tam nas na jakieś jeziora czy stawy i zmarzliśmy oczywiście tam śniada, po śniadaniu, tam nikt kanapek nie miał, wracamy, posiedzieliśmy na tej praktyce trochę dłużej, przyjeżdżamy do internatu i zapomnieli o nas, nikt jedzenia, jedzenia nam nie dał. Powiedzieli, tam macie w koszu chleb. I takie były pajdy chleba suche, bez masła, bez niczego, żeby nie konserwy, te, które mieliśmy, tam sobie woziliśmy, to byśmy nie mieli co na ten chleb w sumie posmarować. No i, i się wkurzyłem straszliwie wtedy na te ciotki. Tak siedziałem w oknie w kiblu, ślugałem sobie i ja tak patrzę, nie? A wtedy na śniadanie, na, to było na obiad, na obiad. E, na obiad wtedy to była taka mortadela, no nie? Pamiętacie mortadela w panierce? Ja to bardzo lubiałem, taką mortadelę w, w panierce, do tego jakieś ziemniaczki. I siedzę sobie, ślugam w, w tym, w kiblu i ja patrzę, ciotki już po robocie, bo to już było wieczorem po kolacji, no, i patrzę, a ciotki wynoszą takie wielkie torby na rower i z jednej takiej torby wystaje taka pięć, taka wiecie, ta końcówka, a może to była cała, cała taka ta kiełbasa, ta mortadela, tą, którą właśnie my powinniśmy dostać, e, którzy wracaliśmy z praktyki. To ciotki, ciotka miała dosłownie taką mortadelę, mortadelę w, w tym, w torbie. Aż wystawała. Nie, to było już tak ordynarne, że po prostu nawet nie przykrywały tych produktów, które wynoszą. Nie powiem, nie powie mi ktoś, że ona to kupiła, czy coś takiego, czy w każdym bądź razie my byliśmy głodni, mortadelę ciotka ukradła i dlatego te kierownice wyglądały tak. No i oczywiście na takim rowerze nie da się jechać i ciotki musiały, musiały prowadzać te rowery. Zgłosiłem to, mm, zgłosiłem to do, do dyrekcji, oczywiście nic z tego nie było. Ciotki jakoś tam się wyłgały, jak zawsze. Z ciotkami trzeba dobrze żyć, żeby dobrze zjeść. Także, e, także, no także sprawa ucichła, rozeszła się gdzieś po kościach. Nie? To fajne było tak. Inną taką, inne takie, takie numery, co robiliśmy z ciotkami, to było, one miały, bo to było Sierakowie, oni mają taki specyficzny akcent. Właśnie zaakcentowałem, taki akcent mają. No i teraz siedzę na odbiorze. Odbiór, odbiór to się, to była taka, to było takie miejsce, gdzie przynosili ludzie e, brudne talerze, brudne talerze, a myśmy te talerze e, Czyścili, wrzucali tam do kubła te, tego, a resztę tam ktoś zmywał. Ktoś był tam do zmywania, już teraz nie pamiętam. Oczywiście myśmy nie zmywali tych talerzy, tylko ktoś to zmywał. Myśmy je tylko skrabali, skrabali, skrabali z pozostałych resztek. No i tak. No i teraz tak siedzimy, siedzę na tym odbiorze, a na, na kolację były jajka. No i te jajka oczywiście były tak twarde, że ludzie nie chcieli jeść tych jajek. Zielone były, przygotowane i takie inne pierdoły. No i teraz siedzę i teraz nie mam co robić. Przynoszą mi te jajka, to odcinam te dupki od jajka, te końcówki od jajka i tak przyklejam sobie, przyklejam sobie na, na płytki w tym. Wycinam oczka, buźkę, robię sobie całą taką kolekcję, kolekcję takich pamperków, pamperków z jajka, z tych końcówek od jajek. No i tak. No i taka ciotka była taka mała, gruba. Bo o dziwo to było chyba pięć. Cztery były takie małe i grube, a jedna była taka długa i chuda. <laughs> Jak nie kucharka. To była szefowa. Szefowa była chuda, a te obok te były takie. To jeszcze były stare, dobre czasy, także wiecie. No i robię sobie te pamperki, robię sobie te pamperki z tych, z tych, yy, z tych końcówek od jajek. No i tak się odwracam, a ciotka taka jedna mała, gruba, tak na mnie patrzy i tak. A co ty robisz? Ty cieloku jeden. I wzięła takiego teptucha, taką szmatę śmierdzącą, może miesięczną. I strzał prosto tak mi na pyska tą szmatą. Bah! Miesiąc czasu śmierdziałem. Nie mogłem tego, tego, tego smrodu się pozbyć z twarzy. Normalnie cała twarz tutaj, wiecie, dostałem tym teptuchem śmierdzącym i ciotka miała radochę, że wyzwała mnie od cieloków, ty cieloku jeden. I sru dostałem z takiej, z takiej szmaty. No, ale, no i to była taka tam myśl. No wie, tam było więcej, o wiele więcej, o wiele, o wiele więcej takich cudów tam się działo, nie? No i na przykład, e, co tu zrobić, żeby większą porcję od ciotki jakąś, bo jak idę na wydawkę, idę na wydawkę, tam ciotki patrzą, nie, kto przyszedł, patrzą, kto jest i ładują porcję. No i teraz były schabowe z ziemniakami. Mówię, no coś trzeba wykombinować. Coś trzeba wykombinować, yy, bo, bo będę, bo dostanę znowu takiego mizernego schaboszczaka i, i co będę ja? Będę głodny. Patrzę, o, profesor. Przyszedł profesor od, e, od W F-u, usiadł, bo profesorowie stoliki mieli tam z tyłu, usiadł i zaczął jeść zupę. Ja mówię, o, to jest szansa, jest szansa, jest szansa i biegnę szybko do tej wydawki, biegnę, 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 tam się wpychiwuję, wpychiwuję, nie? I tak mówię, e, dzień dobry, dzień dobry, chciałbym dwie porcje. A ciotka tak, dwie porcje, dlaczego dwie porcje byś chciał? Dlaczego byś chciałeś dwie porcje? Ja mówię, no jedną dla mnie, a drugą dla profesora Kadziszewskiego, nie? A profesor Kadziszewski to był nasz profesor od, od, od wychowania fizycznego. Ciotka tak spojrzała się, patrzy, siedzi, siedzi z tyłu pies. To pies na niego mówiliśmy. No to naładowała, nie dla niego naładowała taką porządną, z takim wielkim schabem, a mi naładowała taką mniejszą, z takim nieporządnym schabem. No. I mając takie, mając do wyboru mniejszą i większą, to tam, gdzie siedziałem, postawiłem sobie swoją, swoją tego, a profesorowi w ramach uprzejmości zaniosłem mniejszą. No, takie były jaja. To jest takie bardziej opowiastka, to, to jest takie bardziej opowiastka, wspomnienie z internatu. Oczywiście tego będzie, będzie o wiele, wiele więcej. Bo z internatu jednak człowiek więcej pamięta, był starszy, więcej grandził, jakie tamśmy jaja wy-, wyczyniali, także pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam po więcej takich opowiastek. Hej!